Jadę po Tymona do szkoły. Jedziemy do tartaku.
Wy, wyszedłem ze szkoły, teraz jedziemy do tartaku, bo do tej szklarni musimy zrobić te, wiecie, te skrzynki. O, tam jest moja szkoła, zaraz będzie widać lepiej. O, widać. Widzicie, ile desek. Tu, tam. Mamy deski przygotowane i jeszcze musimy parę wziąć i w ogóle no nie było tak dużo. Tu są one. Tam jest tamten. O. Będziemy pakować. No i już mamy zapakowane. O, jest nasz ulubiony wózeczek. Teraz otwieramy. No i wypakowujemy. Mamy zapakowane, to teraz jedziemy na... A tu mamy te deski, bo je zwieźliśmy z tej góry. W sumie widzieliście. Teraz je będziemy rozpakowywać. Teraz będziemy wypakowywać pomidory z tej szklarni. O, poszło. Lucy, Lucy. Gdzie ty wsiadłeś w moje warzywa? Przygotowujemy deski, bo będziemy je ciąć. O matko.
Raz i dwa. Mamy wszystko przygotowane i zaraz będziemy zaczynać. Już mierzymy i jest sto trzydzieści dziewięć.
Dobra.
Teraz będziemy mierzyć. Znaczy, no. Teraz będziemy nawiercać dziury. Druga. No, wiecie, słabo jak tu będzie wyrastać ta trawa. Okrutna. Już tu zrobiliśmy, trawę wyrwaliśmy i daliśmy filizelinę. A teraz to przykręcamy. Przykręcamy. Trochę mi tato pomaga, bo wiecie. Tu już jest jedna burta gotowa, a druga się robi. Już burty mamy gotowe. Jedną, drugą znaczy to, to nie są burty, ale takie skrzynie. Mamy już przygotowane ziemię i jedziemy tam. Jak tu jechać? Coś tu idzie nie tak. Bardzo nie tak. Ziemia spadła. Matko! Sypujemy ziemię. Otwieramy. I jak coś, to zaczniemy łopatką. Bierzemy jednak w ręce. Mamy już gotowe. I w ogóle ziemia nie może być o tak, tylko musi być taka nierówna. No dobra, zaczynamy sadzić. Muszę to trochę tak, wiecie, zrobić. Teraz robimy dziurę. One lubią być głęboko, dlatego te to się łamie i je się w ogóle sadza tam. Już pierwszy jest gotowy i patrzcie, jaki kij długi. Musimy go tu, wiecie, przywiązać.
Teraz sadzimy papryczkę. Ona nie musi być tak głęboko jak y, te, jak y, y, no pomidory. I tu koperek też posadzimy. A tu jeszcze będzie jeden pomidor. Teraz będziemy podlewać. O, papryczkę tu. A, ale pomidory nigdy się nie podlewa po liściach, bo one zgniją. Bo te ogórki lubią po liściach, ale pomidory to w sekundę mogą ten wam umrzeć. Dobra, to pa!